Siemanko ziomeczki, z tej strony Kwarius, a dzisiaj odcinek najgorsi zadymiarze z każdej rzadkości. No i dzisiaj <laughs> zrobimy sobie taki, wiecie, powiem wam, kto jest według mnie najgorszy z danej rzadkości, a mamy ich trochę. Więc mamy zadymiarz początkowy. Dokładnie, to jest księżniczka Shelly, tego nie wycinam. Zaczynamy od rzadkiego, a najrzadszy według mnie i najsłabszy jest Barley. Lecimy na arenę treningową i wam teraz pokażę. No, jest on bardzo starą postacią. Rzuca butelką. Oczywiście. Ale wiecie, mało kto go używa. I po prostu przez to uważam, że jest on najsłabszym, bardzo rzadkim zadymiarzem. Ponieważ nie ma hipercharge'a, jest taki, wiecie, jedną z normalniejszych postaci w tej grze. <laughs> Z normalnymi atakami, normalnym ultem, no jedną z pierwszych, nie? Gadżety ma wszystkie spoko, ale wiecie, mało kto nim gra teraz i po prostu uważam, że kiedyś był o wiele mocniejszy niż teraz, gdy jest tyle zadymiarzy. Następnym zadymiarzem będziemy wybierać z bardzo rzadkich. I według mnie z bardzo rzadkich, no to najgorszy będzie Gaz z bardzo rzadkich. Gaz jest healerem. Healuje sobie i rzuca po prostu balonikami. Gaz nie jest złą postacią, ale uważam, że jest też po prostu nudny. Jego ult to dawanie sobie tarczy i innym tarczy, ale zazwyczaj wiemy, jak to się kończy, że Gaz po prostu sobie daje tarczę. Co jest mega pomocne, ale to tyle z jego umiejętności, no które jak wiemy, no widzicie, no mamy balonik i balonik pęka. Po prostu uważam, że on jest taką zwyczajną postacią, nie jest wcale złą, żadna ta postać dzisiaj nie jest zła, ani coś, po prostu. To jest taki ranking najgorszych zadymiarzy z każdej rzadkości.
No i tyle, no. Tyle mogę o nim powiedzieć. Następnym zadymiarzem epickim będzie no nie kto inny jak ten pan. Ten pan Hank jest po prostu ciężki do grania. No i przyznacie, no. Ładowanie ataku, który no też się trochę ładuje, oczywiście dużo bije, ale wiemy, jak ciężkie jest granie Hankiem i po prostu jego ult, który ma, widzicie, co robi. Widzicie, tak? <laughs> Niszczy mega szybko robota, ale on się nie rusza, a w grze to jest po prostu o, widzicie coś takiego i może jednym traficie, albo też nie traficie. No i często on się baguje. Widzicie, co się teraz dzieje? Ja też nie wiem, co się teraz dzieje. I po prostu, no, to jest dziwne. Dlatego, no, Hank jest najgorszym epickim zadymiarzem, według mnie. Kto go lubi, no to bardzo fajnie, że go lubią ludzie, którzy sobie lubią nim pograć. Nie mówię właśnie, że każda z tych postaci jest najgorsza, to jest po prostu ranking taki najgorszych zadymarzy z każdej rzadkości, więc spokojnie, jeśli lubicie tą postać, to no spokojnie można nią grać, bo jest też spoko. Przechodzimy już do mityków. No i w mitykach ja mam tylko jedną najgorszą postać, to jest Chuck, no. No nie powiecie, że nie gracie nim na napadzie, gdzie jest sejfik. No przecież tylko tam on się nadaje. Na solo czy inny tryb, to ciężko się nim gra. Trzeba mieć mocnego skilla. I po prostu, no jest on trudną postacią. I uważam, że ciężki, ciężki. I to jest jedna z moich jedynych niektórych postaci, które po prostu mam na niskich pucharkach. Nie na tym koncie, bo to jest inne konto w ogóle, na którym pokazuję, ale na moim głównym. To jeszcze nie mam na nim nawet 20 rangi, więc no jest to dla mnie ciężka postać. I ciężko mi się nią gra i nie jest jakoś bardzo przyjemny w graniu. Więc sobie jeździ po torach. No i to tyle w sumie według mnie. Ale kto lubi, to lubi, jak mówię. Fajnie nim można sobie pojeździć po mapie. I ostatnia rzadkość, legendarna. No to jedyna dobra odpowiedź to Meg. Niestety Meg była, teraz już mniej, ale też no nie jest to najlepsza legenda. Jest zawsze umiejscowiana niżej niż inne legendy. Czy taki Spike, czy Kruk. Jak widzimy, no strzela ze swojego robocika takiego.
To jest spoko, ale bardzo szybko tego robota można zniszczyć. I tu jest jej ult, co macha taką ręką. No ale to, jak wiecie, nie jest jedyna rzecz Meg. I zaraz wam pokażę coś innego. Gdy jej robot właśnie się zniszczy, to zostaje prawdziwa Meg. No która co? No ma tylko taki pistolecik i strzela dwoma strzałami. Wiadomo, możesz sobie nabić ulta i znowu się zmienić tego robota, nie? Ale tak to, no to ona jest mega łatwa do zniszczenia wtedy, no i wiemy, co się dzieje wtedy z Meg. No i dlatego uważam, że jest jedną z gorszych legend w grze. Więc to na tyle w tym odcinku. Jeżeli byście chcieli więcej tego typu odcinków, to zostawcie lajka, subskrypcję z dzwoneczkiem. No i zostawcie jakiś fajny komentarz. A będzie więcej tego typu odcinków. Siema i cześć!